Wanda Dynowska. Wszelka wiedza jest pożyteczna i przyjdzie czas, gdy posiądziesz ją całą. Lecz póki dostępną ci jest tylko częściowo, zważaj, aby to była część najużyteczniejsza. Czyż można znaleźć silniejszy bodziec do wysiłków, do cierpliwego stawiania czoła wszystkim przeciwnościom i ciosom życia, jak pewność, że największa moc, jakiej możemy pragnąć, najwyższy szczyt człowieczeństwa, jaki możemy sobie wyobrazić, już teraz istnieją w nas samych, ukryte, jak ziarna drzemiące w glebie, że zbudzić się muszą, że jest to nieuniknionym ich przeznaczeniem i nic nie może go powstrzymać. Jest to tylko kwestią dłuższego lub krótszego czasu, a ten od nas samych w znacznej mierze zależy. Ludzie modlą się do Boga stworzonego własną koncepcją, a gdy nagle porwie ich zachwyt wobec przyrody lub miłość do drugiego człowieka, nie przypuszczają, że właśnie wtedy stają twarzą w twarz z Bogiem, z tym, co w żadne idee ani koncepcje nie da się zamknąć, a jest wciąż wszędzie wokół nas i w nas. Co znaczy kochać człowieka? Pomóc mu, by jak roślina znalazł własną glebę i mógł rozchylić listki serca, zwrócić pąki ku światłu, pokazać mu w nim samym utajoną moc, dopomóc wyrazić ukryte i nieświadome, natchnąć go wiarą w siebie, ufnością i siłą, by otrząsnął się z mgieł i pęt i zaczął pełną piersią oddychać. Osobowość człowieka, ta jego codzienna, przyziemna i ciasna, nie jest bynajmniej nieśmiertelna. Nieśmiertelność trzeba zdobywać. Tylko to, co jest z ducha w nas, jest wieczyste. Jeśli spojrzymy na kwiaty, lotos, róże, fiołek, czyż możemy powiedzieć, iż jeden jest od drugiego piękniejszym? Czyż nie są one wszystkie wypełnieniem najwyższej tęsknoty rośliny, gdy marzy o swej przyszłości? Tak samo i w szerokich dziedzinach myśli i z wielkimi religiami świata nie można powiedzieć, iż jedna jest od drugiej wspanialsza. Ku duchowi w sobie trzeba dorastać. Trzeba stać się tym, czym w istocie jesteśmy, wrosnąć w pełną postawę człowieka. Wówczas nieśmiertelność jest naszym przyrodzonym prawem. Nie jest tak bynajmniej dla mrowiących się drobiazgów naszej psychiki.
Im głębiej wnikamy i przeżywamy sztukę, tym bardziej przyspieszamy nasz wewnętrzny rozwój, bo przybliżamy, a nawet przyciągamy niejako z przyszłości różne doznania. Jest to niezmierne wzbogacenie naszego życia wewnętrznego, a więc rozszerzenie zasięgu naszej świadomości. Istnieje droga przyspieszonej ewolucji, ścieżka stroma, trudna, wspaniała. I jest świętych obcowanie na szczytach ducha, gdzie się już człowiek w nadczłowieczeństwo wychyla. Można więc żyć dla czystej, bezinteresownej prawdy, co dzień, co dzień od nowa, a tym samym zasilać w człowieku zbiorowym tęsknotę do prawdy i piękna. Wartość słów zależy od ust, które je wymawiają. Zmienia się ona zależnie od treści, to jest wartości wewnętrznej, którą samorzutnie, a nieświadomie wypełnia je ten, który ich używa, za każdym razem na nowo. A w owej treści wymawianych słów, w ich niewidocznej, niemal nieuchwytnej wadze, odbija się o wiele bardziej to, czym ich autor sam jest, aniżeli to, co pragnie wyrazić lub czym chciałby się stać. Rytm w świecie psychicznym człowieka nie pochodzi nigdy z dziedziny myśli, ze sfery intelektu. Dobywa się z tajemnych, nieznanych głębin jego istoty, najczęściej nieświadomie, nierozum i niewłasnowolny wybór stanowią o jego rodzaju, o takim lub innym jego napięciu. Tylko to jest naprawdę naszym, czym możemy się podzielić. Joga nie jest usunięciem się od zwykłego życia w świecie, odwrotnie, jest głębszym wejściem w nie, choć zgoła innym, z większą troską o rzetelność i całkowitość naszego stosunku do ludzi i wszelkich spraw. Jest to również spokój i równowaga wobec trudów i przeciwności własnego życia, ze wzrastającą wciąż wrażliwością na smutki i udręki innych ludzi, dzięki pogłębiającej się w nas świadomości duchowego powinowactwa z każdym człowiekiem. Przyjaźń godnych i mocnych jest jak przybierający księżyc, lecz przyjaźń głupców jeno szkodę przynosi i jest jak drżące światełko, znikoma.
Właściwie każda praca człowieka i każdy jego czyn mogłyby być twórcze, byłby wówczas w pewnym stopniu sztuką. W dużej mierze jest tak w życiu dziecka. Było tak we wczesnych okresach życia ludzkości, będzie zapewne znów, gdy przebrnie ona przez tragiczny i trudny okres dojrzewania, w którym się dziś znajduje. Piękno nie daje się dzielić. Nie można go ważyć czy mierzyć, nie można doń nic dodawać ani ujmować. Nie można go nawet określać. Nie istnieje piękno małe i piękno duże. Po prostu jest albo go nie ma. Jeśli chcemy wyrobić sobie prawdziwe pojęcie o charakterze jakiegoś człowieka, nie starajmy się patrzeć na jakieś wielkie jego dokonania. Nieraz nawet głupiec potrafi w wyjątkowym momencie postąpić bohatersko. Raczej obserwujmy najzwyklejsze, drobne czyny człowieka. Te zdradzą nam nieomylnie rodzaj jego natury i objawią jego małość lub wielkość. Niezwykłe zdarzenia i sytuacje mogą wywołać nawet z przeciętnych, mizernych istot ludzkich pewien rodzaj wielkości, ale tylko ten jest naprawdę wielki, którego charakter w każdej okoliczności i na każdym miejscu przejawia wielkość. Bogactwo wyobraźni artysty, harmonię natchnień muzyka, jasna i cierpliwa myśl uczonego, szerokość pojęć i syntez filozofa, a wreszcie olbrzymi rozum mędrca. Czy miłość świętego wszystko to drzemie w naszych duszach, oczekuje chwili przebudzenia, objawienia się. Piękna nie można analizować. Umieć widzieć piękno niezależnie od możliwego, a może koniecznego sąsiedztwa brzydoty. Widzieć jakąś jego odrobinę w każdej rzeczy i w każdym niemal człowieku jest drogą, kto wie, czy nie najkrótszą, do stanu nieprzemijalnego szczęścia. Kochajcie, a ujrzycie piękno. Bądźcie czyści, a uczujecie jego cudowną moc. Bądźcie rzetelni, a poznacie, jak mocy onej używać. Oto jest prawo piękna, które jest radością. Nigdy nie przypisywać nikomu złych, niskich pobudek. Jest jedną z najsurowiej przestrzeganych wskazówek w jodze.
Nie zastanawiać się też i nie roztrząsać z innymi wad, uchybień, brzydkich cech, przewinień, grzechów ludzi, jeśli nie jest to naszym wyraźnym obowiązkiem na przykład jako wychowawcy, czy nauczyciela lub rodziców. Ale i wtedy pamiętając zawsze, że naszym zadaniem jest pomóc zmagającej się duszy, która usiłuje dać sobie radę ze swymi krnąbrnymi narzędziami, myśloczuć, jak i fizycznym, a nie przeszkadzać w tej walce przez zasilanie myślą jej wrogów. Z tego jasno wynika, iż wszelkie obmowy, plotki, potępienia, oczernienia i tym podobne są wręcz złe, szkodzą innym i nam samym, stwarzają na naszej własnej, jak i na innych drodze nadwyżkę trudności, jak umyślnie rzucane kłody pod nogi. Nie może szybko rozwijać się wewnętrznie ten, kto na to nie zwraca uwagi i ciągle ciężaru swym braciom walczącym dodaje, a siebie tym poniża i spłyca. Gdybyż ludzie zrozumieć to mogli. Oto chcąc postępować i szybko rozwijać się wewnętrznie, nie ma lepszej drogi jak pomagać w rozwoju innym. Każdemu gdzie i jak się da, powiedzmy nawet wszelkiemu życiu, nie ograniczając się do człowieka. Jakże mało ludzi zadaje sobie trud tworzenia własnego światopoglądu. A przecież gdyby zastanawiali się częściej, dostrzegliby ze zdziwieniem, że większość pojęć, którymi operują, została przyjęta od innych, bez żadnego dowodu, bez głębszego własnego przemyślenia. Jedno dziecko instynktownie zwraca się ku sztuce i spędza czas z największą przyjemnością nad rysunkami i obrazkami i samo wciąż kreśli i maluje. Inne natomiast lubuje się w narzędziach, majstruje koło jakichś wież i gmachów, a gdy trochę podrośnie, przepada za wszelkiego rodzaju warsztatami, lubi maszyny, bada ich budowę. Obserwowanie tych różnorodnych, tak odmiennych, a wyraźnie zaznaczających się typów już we wczesnym dzieciństwie może nieraz wprawić w głębokie zakłopotanie wyznawców dziedziczności, gdyż często można zauważyć u dzieci wiele cech nieobecnych zarówno u rodziców, jak i u dalszej rodziny. Przy tym te wrodzone skłonności zdradzają się wcześniej, nierzadko wśród najmniej sprzyjających warunków i jakby na przekór otoczeniu. Czy te wrodzone cechy dziecka nie wykazują jasno zasadniczych linii jego rozwoju w poprzednich wcieleniach i czy nie są same przez się syntetyczną pamięcią przeszłości? Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Chcesz więcej inspiracji? Sprawdź inne cytaty niezwykłych kobiet.